Witam wszystkich serdecznie na montażu GREE U-Crown, wersja złota. Często Państwo mnie się pytają, jak wygląda ten kolor złoty na ścianie. Otóż nie rzuca się on de facto tak w oczy. Jest to pewien odcień złotego, bodajże szampan, więc on elegancko wygląda na ścianie i myślę, że do niektórych aranżacji bardzo dobrze się wpasowywuje. W tym momencie to, co wisi, to jest czujnik temperatury. Mierzę temperaturę wylotową z klimatyzatora. Jak Państwo zwrócą uwagę, na wylocie mamy jeden przecinek cztery stopnia. Bardzo dobrze sobie radzi z regulacją temperatury, zwłaszcza że w pomieszczeniu mamy około dziewiętnaście dwadzieścia stopni. Jeżeli Państwo zastanawiają się nad ładnym designem, to to wcale nie głupio wygląda na ścianie.